Tak jak mówiłem, Kościół, który religijny, jest religijny, ma religijne myślenie, będzie cię tylko religijnie pouczał i będzie chciał od ciebie, żebyś się poprawił i wydawał owoc. Ktoś, kto jest daleko sercem od ciebie, będzie dla ciebie taki właśnie. Nie zrozumie w ogóle twojego bólu, nie zrozumie twojej sytuacji. Dlaczego? Bo nie kocha cię sercem prawdziwie. Jeśli kochasz kogoś prawdziwie sercem, to wchodzisz w jego sytuację, a nie religijnie pouczasz. To jest wielka różnica. Jeśli kogoś kochasz, to próbujesz zrozumieć, że go coś boli, że jest w trudnej sytuacji, a nie ogłaszać religię, werseciki i patrzeć, i tylko żeby tylko on był, żeby dał owoc. Wtedy się liczysz z uczuciami, z bólem danej osoby. I to jest agape i to jest na równi z każdym. To nie jest tak, że tylko w gronie osób, które mnie rozumieją, mam agape, tylko to jest do każdej osoby z Kościoła Jezusa Chrystusa. Ma mieć takie podejście, bo ta miłość się rozlewa w naszych sercach i ona jest rozlana. A czy tak jest? Czy tak jest? To się nie dziwię, że nie ma zaufania później. Paweł pisał, że nie chodzi mi, że chodzi mi o was samych. Tak w miłości właśnie, że chodzi mi o ciebie samego, a nie o to, co przeżyłeś, w jakim miejscu jesteś, tylko o to, o ciebie samego, co cię boli, jaką masz rozterkę. Jestem tym szczerze zainteresowany, ale z serca, a nie umysłem osądzam jak faryzeusz w ogóle, gdzieś wiesz, w ogóle oddalony sercem. Usta, na ustach mam wszystko, ale sercem jestem oddalony daleko. Kościół Jezusa to dla mnie Kościół, który prawdziwie kocha drugiego człowieka, a nie religijnym wersem z umysłu i myśli, że to jest miłość. To nie jest miłość. Wchodzisz sercem i Duch Święty cię prowadzi, ale jesteś tam troskliwy, czuły. Tak jak Bóg dla ciebie. Tak ty, tak ty do człowieka. I nie, wła-, nie we własnym gronie. Nie jak poganie, którzy tylko miłują tych, którzy oni ich miłują. Nie tylko tych, którzy przyjaciół tych, nie tylko, nie tylko przyjaciół przyjaciół. Nie. Tylko tych, tylko wszystkich. Wszystkich tak samo. A nawet bardziej tego potrzebującego właśnie. Zostawiasz dziewięćdziesiąt dziewięć owieczek i idziesz do tego potrzebującego, z którym nie masz żadnej relacji, ale go kochasz. I próbujesz sercem wejść i zrozumieć jego ból. I prowadzony jesteś Duchem Świętym wtedy. I tam jest czystość. Tam jest czystość.